Witam serdecznie w kolejnym filmiku, ale to będzie nietypowy filmik. Dzisiaj nie będziemy się niczego uczyć. Dzisiaj są urodziny mojego kanału. Tak, tak, dokładnie rok temu w walentynki powstał mój kanał. Z tej okazji mam dla Was prezenty. Tak, wiem, to jest nietypowe. Przeważnie się dostaje prezenty, ale ja już dostałam prezent. Tutaj dostałam taki fajny kubek z swoim logo. To mi wystarczy. Dla mnie prezentem jest to, że jest zainteresowanie, że komentujecie moje filmy, że dajecie łapki w górę, że subskrybujecie mój kanał. To jest moim prezentem. A dla Was za ten cały rok, że byliście ze mną, rozdaję dzisiaj prezenty. Prezentami są dwie serwetki. Historię tych serwetek można sobie zobaczyć, to znaczy historię. Etapy powstawania tych serwetek można sobie zobaczyć na Facebooku, na moim profilu Pasje Gosi. I teraz tak, serwetka numer 1. To jest serwetka, która ma średnicę 23 cm. Jest wykonana z włóczki, kordonku, z włóczki Multi 10 z Ariadny, taka cieniowana, od różu takiego zgaszonego, pudrowego przez popiel i krem, popiel taki szary, popiel, o coś takiego. A druga, mniejsza, o ta o, jest wykonana z nici Babylo 10, 20 firmy DMC i ona ma tylko 13 cm średnicy. Jest taka malutka. Co trzeba zrobić, aby otrzymać taką serwetkę? Nic nadzwyczajnego. Po prostu trzeba się zadeklarować, że się chce taki prezent. Pod filmikiem w opisie proszę napisać, że tak, chcę serwetkę na przykład tą dużą, tak? Duża i mała będziemy nazywać. I wtedy osoby, które będą zainteresowane dużą serwetką, osoby, które będą zainteresowane małą serwetką, to spośród tych osób wylosuję po jednej osobie I wyślę jej tą serwetkę, tak? Skontaktuję się z nią prywatnie i wyślę jej tą serwetkę. Najpierw będę czekała, aż się zgłoszą osoby. Losowanie zrobię 1 marca, czyli czekam do końca miesiąca na Wasze zgłoszenia. Kto chce i czy w ogóle ktoś chce taką serwetkę. Może nie będzie chętnych w ogóle. Serwetki czekają, proszę się zgłaszać. Jeżeli komuś się podoba taka serwetka, bardzo chętnie wyślę. I to tyle. To tyle co do prezentów. Korzystając, że taki filmik jest luźny i że dzisiaj są walentynki, chciałabym się pochwalić, ale to już nie jest do rozdania, bo to już jest prezent, tak? Czeka na właściciela. Takie serduszko, właściwie taka zakładka na książkę. I ona jest zrobiona z nici takich metalicznych firmy Lisbeth. Bardzo piękne nici, bardzo. One są po całości metaliczne, nie tylko, że tam zwykła nitka z jakimś tam sreberkiem czy tam złotkiem, tylko one są po całości. Tak to ładnie błyszczy i bardzo są fajne i z bardzo fajną ceną. 25 gram kosztuje chyba 30 zł. Nie jestem pewna, ale jakieś takie pieniądze. Ale warte są tych pieniędzy i efekt jest w biżuterii będą rewelacyjne. Ja zrobiłam takie serduszko. To już ma swojego potencjalnego właściciela, ale chciałam się nim pochwalić. I to tyle. Korzystając z tego, że dzisiaj są walentynki, życzę wszystkim zakochanym wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz powtarzam, że czekam na zgłoszenia do końca miesiąca i w 1 marca, ewentualnie 2, zrobię takie publiczne, że tak powiem, losowanie i osoby, bo to są dwie serwetki, które wylosują te serwetki, skontaktuję się z nimi prywatnie i wyślę do nich te serwetki. I to na tyle. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście tu ze mną cały rok. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej i mam nadzieję, że moje filmiki nadal będą się podobały. Mam dużo w zanadrzu pomysłów, ale to <laughs> niestety troszeczkę trwa, takie nakręcenie filmiku, więc o wszystkich sugestiach, jakie tam w komentarzach mi dajecie, nie zapominam. Proszę o trochę cierpliwości. Każdą jedną propozycję filmiku wykorzystam, tylko po prostu trzeba troszeczkę czasu. Jeszcze raz dziękuję bardzo Wam za ten rok i życzę sobie takich lat jeszcze dużo i dużo. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w moich następnych filmach.